Dobry wieczór, kochani. Wiecie co? Zrobię takie szybkie ciasto. Mówię dobry wieczór, bo już jest po 18. Ja mam takie dwa dojrzałe banany, jedno jabłko. To tak, ugniotłam banany, jabłko posypałam cynamonem. Do tego dam 400 gramów mąki, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej, 60 gramów masła, dwa jajka, jedną właśnie tu piszę 1/4 szklanki, to jest 60 ml cukru. Ja daję zawsze mniej cukru, bo będą jeszcze orzeszki i pół szklanki orzechów i garstkę rodzynek i troszkę wanilii. Ja cukru daję mało, dlatego że rodzynki dodadzą słodkości i banan. No i to teraz wszystko wrzucę do tej miski i wymieszam. I będzie pyszne ciasto, a zacznę od masełka i cukru. I utrzemy dosłownie minutkę, dwie i zaczniemy dodawać resztę składników. Kochani, masło się ubija z cukrem, dodajemy po jednym jajku i dalej ubijamy. To teraz mąkę, do której dałam proszek, sodę i szczyptę soli. I pomalutku mieszamy wszystko. W trakcie zacznę dodawać też banany i jabłuszko. Stopniowo troszkę tego, troszkę tego. Dodałam właśnie resztę bananów i jabłuszko. Dosłownie chwilkę wyrobimy, tak dosłownie nie za długo, z minutkę. Kochani, nie wyrabiamy za długo, tak z minutkę. Dodaję teraz łyżeczkę wanilii i dodaję rodzynki z orzechami. Dosłownie parę sekund. Wszystko wymieszamy i przekładamy do foremki. No i nasze ciasto gotowe. To jest naprawdę szybki przepis, a ciasto jest pyszne. Także teraz przełożę, mam tutaj foremkę właśnie tą szklaną, którą nasmarowałam odrobiną masła. I już zaraz przekładam to ciasto do tej foremki. No chcę sobie to obskrobać jak najbardziej mogę. Tak, jeszcze tak wszystko wymieszam. Troszkę tak skubłam sobie tego ciasta, pyszne. Przełożę sobie wszystko do tej foremki.
Będzie pyszne ciasto akurat na weekend. Takie mało kaloryczne, bo cukru dałam mniej niż w przepisie. Ja zawsze daję mniej, bo my staramy się ograniczać cukier. Także 1/4 szklanki cukru na takie całe ciasto to jest naprawdę niedużo. Kochani, teraz sobie ciasto wyrównamy. Piekarnik nagrzany na 175 stopni i będziemy piekli jakieś 45-50 minut. Będę już sprawdzała po 40 minutach, po 45 sprawdzę patyczkiem. Do suchego patyczka. No i kochani, minęło 50 minut, ja chcę sprawdzić. Wkładam patyczek, patyczek suchy, w tym miejscu też suchy. Także ciasto gotowe. Zostawiamy w tej foremce na jakieś 15 minut. Kochani, minęło jakieś 10 minut. Ja próbuję, czy to mi wyjdzie z tej foremki. Wyszło? O, je, o, popatrz. O, szkoda, troszkę mi się oderwało, ale ja to sobie wezmę. Tak o zrobię, wiesz? O, i przykleję. O, szkoda. Tak się odkleiło, ale to nic. I zostawiamy do przestygnięcia. Kochani, nasze ciasto lekko przestygło. Teraz pora, żeby posmarować je czekoladą, a czekoladę zrobiłam oto z tej czekolady. Wawel 90%. Dodałam tylko trochę mleka. Tak, żeby to, o, rozpuściło się. Ja teraz pokryję właśnie tą czekoladą całe to ciasto. A dodałam może 3, 4, 4 kostki. Nie za dużo. Ale musimy teraz pokryć właśnie to ciasto tą czekoladą. Ona jest jeszcze takie lekko letnie, to ta czekolada sobie tak właśnie fajnie spłynie. Tak muszę pokryć, ile tam płynie, spływa sobie? Może i nie. A może i tak właśnie, nie wiem, jak tam z tamtej strony spływa ta czekolada lekko. Tak, spływa. O, fajnie, tak całe pokryję tą czekoladą. Na ile wystarczy mi czekolady. I teraz, kochani, orzeszki. Jak troszeczkę damy orzechów sobie na górę. No właśnie tą czekoladę. I piórki kokosowe.
I teraz zostawimy na jakieś pół godziny, żeby całkowicie sobie ciasto przestygło. Ale ja myślę, że my to przykryjemy za chwilkę, damy do lodówki i będziemy dopiero próbować sobie jutro do porannej kawusi, bo jest już u nas 20 godzina, trochę za późno.
Mhm. Najlepszy pomysł.
Tak, przykryjemy sobie, zaraz mam tu już przygotowaną przykrywkę, ale poczekam jeszcze, niech przestygnie i wkładamy do lodówki do rana. No i pora spróbować. Dałam do lodówki na parę godzin, tak żeby zastygła czekolada. I zaraz spróbujemy, co nam wyszło. Troszkę mi się właśnie ukruszyło na spodzie, ale to nie szkodzi.
Nie szkodzi, kochanie. Ładnie wygląda.
Zaraz ocenimy, jak smakuje.
Mm.
Przewrójmy sobie na pół. Ja spróbuję, tylko chcę spróbować. To jest pyszne na śniadanie do kawusi.
Do kawy to nawet na ten, po obiedzie.
Taki bananowy placek, nie za słodki.
Fajny, fajny. Mm.
Pycha.
Udało się? Super.
Super, będziemy mieli do kawusi.
Czyli ciasto udane, kochani.
Smacznego, kochani.
Dziękujemy za oglądanie.
Jak macie dojrzałe banany, zbędne jabłuszko, zróbcie sobie takie ciasto.
Trzymajcie się.
Na razie.
Dokładnie.